Yo, cześć, witajcie, z tej strony DJ Tygrys. No i dzisiaj pokażę wam, jak zainstalować Construction Simulator 2014. Pewnie wiele osób lubi tą grę, ale nie wie, jak ją zainstalować. Więc dzisiaj wam zaprezentuję oto, jak ją zainstalować. W poprzednim odcinku poradnika, tak można powiedzieć, jak zainstalować GTA San Andreas, było pokazane, że wchodzę na YouTube. Mianowicie trzeba wejść na YouTube, żeby pobrać AC Market. Jest to potrzebna aplikacja do zainstalowania Grand Theft Auto San Andreas. 100% działa. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz na moim kanale. Nie zapomnijcie też o dzwoneczku, żeby przychodziły wam powiadomienia o naszym filmie. Więc zaczynamy. Jak już w poprzednim filmie było pokazane, korzystaliśmy z AC Market, no i tutaj w tym przypadku również będziemy korzystać z AC Market, więc wchodzimy na AC Market. Jest to krótki proces instalacji, znaczy to zależy od telefonu. Ja mam na przykład taką wersję i widzicie, tutaj mam już Construction Simulator. Ale my mianowicie wpisujemy Construction Simulator nie, 16? Nie. 14. Tak, i tu mamy naszą 14. Jest to gra w pełni gotowa, lecz denerwuje mnie to w tej grze, że chcą cały czas kogoś, żeby oceniliśmy tą grę. Jak ktoś chce, może ocenić. No i tu mamy dwie wersje. Nie wybieramy Mali, tylko Adreno. Adreno to jest bardzo dobre. I nie klikamy tych trzech kropeczek, tylko tą ikonkę instalowania. Klikacie Free Download. Musimy obejrzeć tą oto reklamę. Nie możemy jej wyłączyć, musimy to aż się skończy. Musimy to zrobić. Czekajcie, ja muszę przyciszyć trochę, bo zamknijmy. No i mamy nasze pobieranie. Pyk, pyk, jest, pobiera się. Tylko na to trzeba dużo miejsca, ponieważ gra jest trochę wymagająca. I teraz wam zademonstruję, że gra w 100% działa.
Jest ładowanie, ale oczywiście na Androidzie zawsze jest jakiś problem. No i na początku nie wyświetla wam się ten oto pasek tutaj. MAN, Liberator, Steel i różne tutaj firmy produkcji. Ale jak widzicie, gra się załadowała, tworzymy swój profil o swojej nazwie. No i proszę, i Construction Simulator działa w 100%. Jak sami widzicie, ja tu jestem cały czas na misji, ale szczerze mam na razie inne rzeczy do roboty, a nie na razie się bawię w tej pracy. No, co można powiedzieć o grze? Gra w 100% działa. Możemy się przełączać między maszynami na maszynę kolejną. Tu na przykład mamy walec, tu jeszcze mamy wózek widłowy, ciężarówkę i takie tam najpotrzebniejsze rzeczy. Construction Simulator na sklepie Play. Jeśli ktoś ma fundusze, żeby wydać na tą grę, to proszę bardzo, wpisujemy sobie Construction Simulator 2014. No i tutaj mamy takiego konstruktora, czyli tego, co teraz przed chwilą graliśmy. Ja mam wersję darmową, ale możecie sobie też również kupić. Natomiast jest jeszcze 5, 7 wersji tej gry, ale już nie takich fajnych jak oryginalna część. Construction Simulator 3. Też to mam. No jak chcecie, to mogę nagrać Construction Simulator 2014. To jest Construction Simulator 2 Lite, też to miałem. Powiem, no to są fajne gry, no. Trójeczka też jest bardzo fajna. Tu mamy już natomiast trochę słabszą wersję, bo podróbek i niektórych do konstruktora jest bardzo dużo. To też miałem kiedyś, też było bardzo fajne. Lecz się znacznie mi się to znudziło, zawsze marzyłem o konstruktor. No i tu mamy Construction Simulator Pro, którego myślę, żeby zainstalować, ale nie jestem jeszcze do końca pewien. I jeśli chcecie, żebym nagrał odcinek ze Konstruktora Symulatora 2014, to z wielką przyjemnością nagram, tylko napiszcie w komentarzu. No i jak sami widzieliście, Construction Simulator działa. GTA San Andreas również działa, więc jest wszystko legalne. Jeszcze taka wprowadzająca ten. Pewnie zauważyliście na moim kanale Fortnite'a. Jak widzicie, mam Androida, tak jak wy pewnie.
I jest Fortnite. Ale to zaleta telefonu. Ponieważ ten... O, dziękuję za komentarz w poprzednim filmie. Trzeba mieć mocny procesor i dużo pamięci w telefonie. Więc mianowicie wchodzimy na Chrome i stamtąd pobieramy Epic Games. I z Epic Games pobieramy Fortnite'a. W tym odcinku to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarze i dzwoneczek, żeby przychodziły wam powiadomienia o najnowszym filmie na moim kanale i za niedługo już pewnie wbija kolejny miks w wydaniu mnie, więc mam nadzieję, że wam się będzie podobać. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się gorąco, do zobaczenia.